Odejście Katarzyny Dowbor z programu Nasz Nowy Dom wiązało się przede wszystkim z tym, że twoja mama przestała się starać na planie.
Takie chodzą opinie?
Tak.
Nie, no to są już jakieś brednie. Ja znam ludzi, którzy produkują ten program, którzy z nią pracowali i nigdy taka opinia się nie pojawiała w żadnym... Znaczy nie wiem, skąd te opinie się biorą, ale to nie, to już jest jakaś próba robienia sensacji na siłę. Ona bardzo lubiła ten program, bardzo się do niego przykładała. Oczywiście ja nigdy nie byłem na planie tego programu. Nie, no raz byłem, bo byłem jakimś tam gościem z ramienia Polsatu, ale nie, no nigdy, ale chyba wtedy akurat mojej mamy nie było, no bo to były jakieś ujęcia bez niej. Więc nie, no to myślę, że to jest próba robienia clickbaitów i sensacji wokół tematu, który o ile ja wiem, nigdy nie miał miejsca. No nie zakładam, że moja mama się nie starała. Ona bardzo szanowała tą pracę i za bardzo, bardzo była zawsze wdzięczna, że dostała taką szansę, bo pamiętajmy, że dla, przepraszam, to też, żeby nikt tego nie odebrał właśnie jakoś mizoginistycznie, ale dla kobiet praca w telewizji jest bardzo trudna w pewnym wieku. No, przecież moja mama wywodzi się z tego pokolenia, w którym było jeszcze parę innych znanych bardzo dziennikarek, prezenterek, prowadzących. No i jak wiemy, w pewnym wieku wielu z nich podziękowano, tak? Nie dostały szansy. Dla mojej mamy to było zupełnie nowe otwarcie. Ona wiedziała, ile zawdzięcza temu projektowi, jak ten projekt bardzo fajnie ją też gdzieś tam w świadomości ludzi wkomponował w ogóle w przestrzeń medialną i nie sądzę, nie podejrzewam jej, jest zbyt dużym zawodowcem, żeby odpuszczała. Inaczej, to jest też, ona jest zwierzęciem telewizyjnym, ona może być nawet na próbie, czy na jakimś tam sytuacji, zanim jeszcze jest przed kamerą w gorszej formie, ale jak tam się włącza czerwona lampka, to tam jest tiger, no, tam jest, to tam nie ma takiej możliwości. To jest ta przedstawicielka tej ekipy, tego pokolenia telewizyjnego, które bardzo szanuje widza i bardzo szanuje gości, których ma w programie, więc nie chce mi się w to wierzyć.